No, to tak nagram już. Nowy nabytek mamy. Wreszcie długo wyczekiwany. Wracam z rozblokowania skrzyni, bo była zablokowana na 30 km na godzinę. Ale już mamy rozblokowaną. Elegancko. Leci niby teraz 38, ale odczucia są, jakby jechał szybciej. Wydaje mi się, że o kierunku nie wyłączyłem, że po prostu opony są większe, a nie był przestawiany. Sprowadzana z Francji. Elegancka. No dla mnie się podoba. Tuzik jest, będzie na pryzmie rozpychać elegancko. No jest opór. Zaraz może do kabiny wsiądziemy. No jest sprzęt, kurwa, jest sprzęt. Witam serdecznie. Jedziemy nowym nabytkiem do rozblokowania skrzyni. Włączyło się nagrywanie, czy nie? Jest, nagrywa. Nie wiem, jak kamerę mam ustawioną, bo podglądu nie mogę odpalić, bo jakaś aktualizacja jest. Ale ustawiłem tak jak w Polmocie, mam nadzieję, że będzie dobrze. Przyciszę tu. O, radyjko mam, nie wiem, muszę wymienić, bo tu kaseciak oryginalny mam takie osony, to może go wsadzę. No, Renault Ares 620 RX. Nowy nabytek 2023 w naszym gospodarstwie. Skrzynia była zablokowana do 30 na godzinę, została rozblokowana. Teraz jedzie 38, chociaż wydaje mi się, że szybciej, bo uczucie jest jednak większe, ta prędkość trochę jest okłamana, ale nie wiem, może to jest tylko takie moja opinia, bo wydaje się, jakby szybciej jechała. Po prostu. No i co tu? O Myślałem, że mi rzeczy powypadały od tego, a to ten. Jedziemy pszenżyto zobaczyć przy okazji. O. Nie wiem za bardzo, co tu gadać, no. Skrzynia rozblokowana, szóstka, silnik John Deere 6,8 litra. Ładnie chodzi, elegancko. Co było w niej do zrobienia? W zasadzie to nic. Stan elegancki. Tą skrzynię rozblokowaliśmy. Wyjście hydrauliczne, te, pod które jest podpięty tuz, bo mamy przedni tuz. To te wyjście trzeba będzie, jak to się nazywa? Znaczy trzeba będzie, już to zrobiliśmy, uszczelniacz wymieniliśmy, bo pociekało sobie trochę. I co tu jeszcze? O, wciśniemy jej pizdę trochę. Idzie, szybciej wściekli. No, ta skrzynia rozblokowana. Stary akumulator, co był, my już nowym nam mamy, jak kupiliśmy. Ale stary się rozlał i trzeba będzie tam wyczyścić, pomalować. Z zewnątrz tego nie widać, dopiero jak się maskę otworzy.
Im delikatnie chyba pocieka paliwo z pompy paliwowej, uszczelkę najwyżej się wymieni, bo na to wygląda, że trzeba będzie wymienić uszczelkę. No i co tu dużo mówić. Skrzynia, rewers, no niestety mechaniczny, ale w tej cenie cieszę się, że udało się trafić taki ciągnik. Bo jednak elektrohydrauliczny inna bajka, ale no cieszę się z tego, co mam i to jeszcze jak. Skrzynia, 4 biegi, 4 połówki, 2 zakresy. Bajka, już zakresy, w Polmocie nie ma takiej burżuazji. No, tu trzeba półbieg zrzucić. No, te drogi nasze wspaniałe. Już nie nagrywałem wam tam, bo chciałem ten update zrobić, ale w lesie takie kolejne, ale o, od razu powiem, w tym roku. Kretowiny, dramat. U nas to samo, na jednej łące to ja nie wiem. Te krety to tam osiedle domków mieszkalnych sobie chyba zrobiły. Bo jest nawalone towaru, naprawdę. No i co tu jeszcze? Zaczep. Mamy tu niby zaczep, to jest od wujka Zareski z 500. Delikatnie jest za szeroki, no i nie będziemy wujkowi tu zaczepu przycinać, nie? Tyle brakuje, żeby bolec wszedł. Ale no nie będziemy tu wujkowi szarpać tego, trzeba kupić jakiś zaczep. Tata coś mówił, że dorobi. Chce, to niech dorabia. Albo powiększyć dziurę w rozrzutniku w tym i na kulę. Znaczy to nie jest kula, tylko to jest ten. No ta kula taka biedniejsza. Zapomniałem teraz, wypadło mi z głowy, jak to się nazywa. No dajmy jej tu. O, pszenżytko takie eleganckie, zielone było. A teraz już widać, że się domaga nawozu. Dobra, wysiądziemy. Wam tu pokażę. Opa! Tak to się presentation. Koguciki LEDowe eleganckie założyłem. Nie byłem nigdy przekonany do LEDowych, ale jakoś tak mówię, założę te LEDowe, nie? Nowy sprzęt. Stroboskopy mam, kupiłem do Polmota, nie miałem czasu założyć. Tu się założy elegancko. Dwa tu, dwa tam na górze. Bajka będzie. Lampy też komplet wymieniam. Wycenił mi z Harpola majster 900 zł. No nie powiem jak na moją kieszeń, bo to jest wszystko ze swojej kieszeni funduję, nie z gospodarstwa. No stać mnie, ale no zaboli. No. Fajny traktorek. No pszenżytko już widzę, że się domaga nawozu. Ostatnio byłem, to było elegancko zielono. Tak ciemne, zielone, krwiste, znaczy krwiste, no zielone, ciemne.
Po kukurydzy. Elegancko. Co tu jeszcze? No tu są takie małe wady, jako błotnik popękany trochę. Ale mówię, w tych pieniądzach to... O, tu oleju trochę widać jest. To po tej końcówce co ciekło, o tutaj. Wymieniliśmy, już teraz jest sucho. Ale trzeba tu go wymyć elegancko. I będzie luks. O, tu taki to mi się podoba na te kule, na ten, na tył i na tuz. O to, zapomniałem jak to się nazywało. O, widzicie jak tu mało brakuje, żeby wszedł bolec. Wałek, dwie prędkości. Kurwa. Żyć nie umierać. Hamulce tylko hydrauliczne są. I tak, u mnie ja tu hamulcy nie podpinam. Nie będę tu nikogo oszukiwał. O, tu już mamy elegancko w tym, w przyciskach, wałek, to wszystko działa. I też super opcja, co mi się mega podoba, to taki bajer, że ja nie mogę, to jest uchwyt od belarki na monitor. Nie no, zostało to po poprzednim właścicielu. EHR. Mam EHR. Mam EHR, coś pięknego, nie? No. No cieszę się niezmiernie. Pójdzie w pole, to dopiero wam będę mówił, czy to jest dobry ciągnik, bo wizualnie i na razie w jeździe jest luks. Ale zobaczymy w polu, nie chcę chwalić. A, jeszcze tu chcę sobie pasek LEDowy tak puścić, jak w burdelu. Elegancko będzie. O, klima, wszystko działa. O, dwa uchwyty na pidzia też mi się to podoba mega. No, elegancko jest. Jeszcze go trzeba wyczyścić, bo mówię wam, lampki tu wymienialiśmy, bo elegancko drzwi się otwiera, lampka się zapala. Luksus. Tutaj żarówki powymienialiśmy. Radyjko.
Chcę się bawić do rana.
Tragedii nie ma, ale jak się uda, to może bym tu tubę wsadził. To by było elegancko. Tutaj albo widziałem coś tak tu montował, to więcej miejsca, bo z boku to bez sensu. A, no i siedzenie pneumatyczne. Kurwa, to jest luksus jak ja nie mogę. Jak do Polmota wsiadam później, to normalnie mnie... No. No i to chyba w sumie tyle, nie wiem co tu jeszcze gadać. Taki krótki film jeszcze pod muzykę, coś tam może skleję. Ten był od Tuza, jo, tu się opuszcza elegancko. No na pryzmę spych zrobię spych. Będzie, o, poszła. I będę tak gniótł normalnie ze spychem, to i góra, i cyk. No. Tak wam zrobię.
Bajka, szóstka bez turbiny. To jest moc! Ach. Kurwa, aż harę zebrałem. No i nie wiem, co tu jeszcze gadać. No cieszę się mega. Będą w tym sezonie filmy na pewno z renówki. No już naprawdę nie wiem, co gadać. Jadę do domu. No szyba mi się podoba też, że się tak bardzo otwiera. A no i o, to powiem, widzicie ten piach? Robił w Francji u gospodarza, ten chłop tak przynajmniej mówił, co kupiliśmy od niego tą renówkę, że to od gospodarza jest wszystko. Całą gospodarkę wykupił, no i w sumie tak wyglądało, bo wszystkie maszyny miał, trzy ciągniki. Trzy ciągniki i wszystkie maszyny tam były, tak jakby, no cała gospodarka. Mówi, że taki znajomy we Francji na emeryturę poszedł. A tu jeszcze mankament te drzwi tak jakoś. Trzeba będzie tu skręcić czy coś. Pojedziemy tu na ten jeszcze. No ten EHR to... Muszę się jeszcze go nauczyć dobrze, ale no... Cieszę się. No i to tyle. Żegnam, do zobaczenia w filmach.